Raz, dwa, raz, dwa, jesteś tam?
Jestem, jestem. Słyszysz mnie?
Tak, słyszę cię. W takim razie witamy wszystkich bardzo serdecznie w zamkniętej becie PC-owej wersji Evolve'a. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, czym to się różni od alfy, to zapraszam do jakiegoś tam mojego poprzedniego filmiku. A tymczasem sprawdzimy sobie, jak to wszystko bangla przy samej becie, która jest tak naprawdę betą techniczną, jak mówią sami twórcy. Ja będę grał medykiem. I powiem wam, że gram na wysokich ustawieniach mniej więcej i gra trochę skacze. Między 30 a 60 klatkami. Zauważyłem. Zobaczymy, jak to będzie dalej. A dobra, ja tutaj cały czas gadam, ale pewnie Sarlen chciałby sam się wypowiedzieć, co o tym sądzisz. Czy gra ci lepiej chodzi niż w Alfie?
Pokaz slajdów.
Aha, czyli dużo słabiej.
4 do 15. No 25.
Aha. O Jezu, co on zaatakował?
Nie wiem, możliwe.
Zaatakował.
Ty mówisz na to Evolve, ja będę na to mówił symulator pierwotnych zergów. I Terran.
Oj, goni mnie. Goni mnie. Daisy będę leczył teraz.
Wiesz co, ja sobie daruję nagrywanie, bo to się mija z celem.
Dobra, to może ja tutaj będę pokazywał, jak się rozgramia potwora. Bo ja jestem akurat medykiem. Dobra. Ja tam będę leczył wszystkich. Ja widzę, że tam stoisz w boku.
Stoję w boku, no wiesz, jakby ci to powiedzieć.
Ja leczę naszego kolegę. I tutaj skaczę wszędzie. Ale widzę, że potwór nie daje rady. Ktoś leży? Ktoś na ziemi?
Nie.
Dobra, ja ciebie leczę. Dobra.
Zajmij się assaultem.
Tak? Gdzie? O, widzę. Dobra. Ma mój approved. Dobra.
No tak.
Quick fix. Szybka naprawa, ziomeczka. Idziemy za nim. O, już wrócił. Czemu Daisy tylko leży? Sam siebie wyleczyłem. Gdzie jest potwór?
Koło naszego assaulta.
O Jezu! On tu był, walnął mnie.
Ej, ja mogę dalej latać. Jest, wygraliśmy, to jest nasz pierwszy meczek. Wygraliśmy, jest pięknie, cudownie, życie jest po prostu wspaniałe. Wiem, przesadzam. Ale fajnie sobie wygrać taki szybki meczek. Na sam start, tym bardziej, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to progres.
No, był dosyć szybki.
Chciałbym tutaj zaznaczyć, że dużo zmian względem moim zdaniem gameplayu się tutaj zrobiło, dlatego że dużo łatwiej się operuje naszym zawodnikiem i on tak nie lata tak jak wcześniej. Wcześniej to wyglądało troszkę, jakbym skakał w Quake'u, a teraz to czuć było, że to jest jetpack, więc generalnie nie mieliśmy za bardzo kontroli nad fizyką. Chociaż ona była, żeby nie było później. Dobra, to był pierwszy filmik. Pewnie ze 2-3 będą z samej bety Evolve'a, żeby to zobaczyć, jak to działa pod różnymi kątami różnych postaci. Cześć!
Trzymajcie się.